Na stadionie w Cieszynie dojdzie do ligowej potyczki pomiędzy TS 1909 Piast Cieszyn U19 z liderem drugiej ligi juniorów starszych TS Podbeskidziem 2 Bielsko-Biała U19. Mecz wicelidera z liderem to hit kolejki, ale również całego sezonu. Ranga spotkania bardzo wysoka.
Tak, dzisiejsze spotkanie rzeczywiście jest bardzo wysokim spotkaniem, tym bardziej, że grają dwie drużyny, które liderują, TS Podbeskidzie Bielsko-Biała i TS Piast 1909 Cieszyn. Drużyna Piasta nie przegrała od 15 spotkań, drużyna Podbeskidzia przegrała ostatnie swoje spotkanie, dlatego na pewno będą dzisiaj piłkarze Piasta 1909 Cieszyn głodni rewanżu i zrobią wszystko, żeby to spotkanie rozstrzygnąć na swoją korzyść.
Gra lider z wiceliderem. Lepszy mamy układ później, także liczymy tutaj na zwycięstwo. Wtedy tylko nam jeden punkt zostanie do lidera, do Podbeskidzia i gramy dalej. A układ mamy lepszy, więc zrobimy sensację. Zrobimy coś takiego, że drużyna juniorów pochodząca od seniorów z ósmej ligi będzie starała się, <laughs> przepraszam bardzo, pokonać drużynę juniorów z zaplecza Ekstraklasy, czyli z drużyny pierwszoligowej. Przy okazji chciałem wszystkich Państwa bardzo serdecznie zaprosić na międzynarodowy turniej, który jest organizowany pod patronatem firmy Adidas 24 Ltd, który dyrektorem jest pan Roman Mączka. Wszystkich Państwa bardzo serdecznie zapraszam i gwarantuję bardzo wysoki poziom tego turnieju.
Panie trenerze, 15 meczów bez porażki. Jak zbudować taki zespół?
A myślę, że z tym nie będzie kłopotu na dzisiejszego przeciwnika. Na Podbeskidzie się zawsze mobilizujemy. Ta nasza klasa rozgrywkowa, ta druga liga wojewódzka tutaj, no jest dużo drużyn, a dwie, trzy naprawdę są z najwyższej półki. Myślę, że na nich nie będzie kłopotu zmobilizować, zwłaszcza na Podbeskidzie, gdzie te porachunki mamy już od lat i gdzieś tam nam mocno, jak się to mówi, zaszli za skórę.
Czyli dzisiaj tylko 3 punkty.
Myślę, że zdecydowanie dzisiaj 3 punkty, chociaż będzie bardzo ciężko, bo gdzieś tam wiemy, że wspomogli się tutaj pierwszą ligą, posłali paru zawodników, żeby troszeczkę ten swój skład wzmocnić, ale się oczywiście nie boimy.
Hit sezonu na remis. Jak pan podsumuje mecz?
Powiem szczerze powiedziawszy, że jestem zadowolony z drugiej połowy. Przegrywaliśmy 2-0 i doprowadziliśmy do remisu, a nawet mogliśmy to spotkanie wygrać. Chwała dla chłopaków, że podnieśli się i pokazali cechy takie góralskie, pokazali charakter. Także jak najbardziej, jeżeli chodzi o tą połowę na plus. Jest to dla nas po prostu remis. Idziemy dalej swoją drogą.
A przed meczem liczyły się tylko 3 punkty?
Oczywiście jak w każdym spotkaniu chcieliśmy zwyciężyć, chcieliśmy zdobyć 3 punkty, natomiast jeżeli nie można wygrać, trzeba zremisować i myślę, że to też pokazuje wielkość zespołu.
Strzeliłeś 2 gole. Pozostaje niedosyt, że nie wygraliście?
Wiadomo, że taki remis no, powinien nas cieszyć, bo był to ciężki przeciwnik, no ale niedosyt też jest po takim remisie.
A czy masz zastrzeżenia do swojej gry?
Wiadomo, że mógłbym zrobić kilka rzeczy lepiej, na przykład przy drugiej bramce mogłem wygłówkować tą piłkę, ale się minąłem.
Czy swoją przyszłość wiążecie z piłką nożną?
To było zawsze moje największe marzenie i od dziecka po prostu chciałem zostać zawodowym piłkarzem i mam nadzieję, że ono się kiedyś spełni, że będę grał w najlepszych klubach na świecie i będę strzelał gole jak Robert Lewandowski.
A jak podsumujecie dzisiejszy mecz?
No, po prawdzie jest trochę niedosyt, ponieważ prowadziliśmy już 2-0 jakoś 30 minut przed końcem i potem dwie nieszczęśliwe bramki. No ale jednak Podbeskidzie to klasowa drużyna, w której zresztą kiedyś grałem. No, niedosyt jest trochę.
Czyli bracia Tobiasz robią piłkarską karierę.
No oby, mamy takie nadzieje, ale nie wiem, czy one się spełnią. Oby tak, trzymamy za to kciuki.
Mogę tylko podziękować panu prezesowi, że miałem okazję być dzisiaj na tak fantastycznym meczu, o tak wysokim poziomie. Naprawdę kilku zawodników spokojnie mogę polecić, bo widzę, jaki jest potencjał w tej drużynie, w tej młodzieży, jak ogromne zaangażowanie, jak oni stoją za tym klubem, za tym prezesem, za trenerem. Naprawdę i zrobię wszystko też ze swojej strony jako firma Adidas 24 Ltd, żeby przyciągnąć tutaj sponsorów, bo naprawdę widzę olbrzymi potencjał i ten klub ma co najmniej być w czwartej lidze, bo zasługuje to miasto i ten klub. Także panie prezesie, ogromne gratulacje i proszę, tutaj ma pan zielone światło z mojej strony, że wracamy do należytego waszego miejsca.
Oczywiście, panie dyrektorze, już nie będę się wywodził, bo straciłem głos. Uważam, że dzisiejszy mecz żeśmy wygrali i chłopcom to powiedziałem w szatni, zaśpiewaliśmy sobie razem, potańczyliśmy sobie razem. Powiedziałem im jedno, tak się tworzy historia. Dziękuję bardzo.
Dla WG Media Paweł Jurasz.